Siemano, z tej strony Sokollo. Zaprezentuję wam za chwilę trzy nowe bity, zrobię to w formie minutowej rolki. Jeżeli taki format się przyjmie, w kolejnych odcinkach będę pokazywał krok po kroku, jak tworzę bity, będę rozbierał je na części pierwsze, a także prezentował będę brzmienia, których używam i ich możliwości. Zapraszam. Yo! Sokollo Beats.
Waiting for the right time, just to tell that you're mine. Remember our weekend? I asked you what you needed.